To jest drugie życie dla tych, którzy mieli być zapomniani. To jest e, drugie życie dla ich rodzin, dla ich bliskich, którzy nie mieli nawet prawa wiedzieć, co się z nimi stało, gdzie zostali pochowani. To jest tak naprawdę realizacja sumienia narodu, który nigdy nie powinien zapomnieć o tych, którzy zapłacili najwyższą cenę za to, że dzisiaj możemy żyć w niepodległym kraju. Za to, że dzisiaj możemy mówić w języku polskim, za to, że możemy po polsku myśleć. To jest symbol tego, że ofiara, którą się składa, a która w tamtych czasach była ofiarą bez nadziei, okazuje się ofiarą niedaremną. Okazuje się ofiarą, która dzisiaj wydaje wielki plon. Plon myślenia o polskości, plon myślenia o niepodległym państwie, plon mówiący o tym, że nasze dzieci mogą się czuć dumne z tego, że wśród nas żyli tacy ludzie, którzy nie zawahali się wtedy, kiedy nadszedł dzień próby, na tym, żeby oddać za wartość, którą jest Polska, swoje życie. Jest to skromny akt wdzięczności, który możemy dzisiaj złożyć na ich bezimiennych często mogiłach. Jest to skromny akt pamięci, która, na którą zasłużyli. Mam nadzieję, że uroczystości, które dzisiaj mają miejsce, będą następnym etapem wzbudzenia w Polakach patriotyzmu i dobrego myślenia o swoim kraju i dobrej pracy dla tego kraju.
Chciałoby się powiedzieć, kochajmy naszych niezłomnych, bo tak szybko odchodzą, dlatego że dzisiaj doświadczyłem tak naprawdę, co, kogo tracimy. Dzięki obecnemu tutaj naszemu gościowi, panu Januszowi Niemcowi, dzięki wspaniałemu człowiekowi Łukaszowi Sochanowskiemu i, i podobnym jego kolegom, przyjaciołom, dzisiaj byliśmy u naszych kombatantów. Co prawda odwiedziliśmy troje z nich. Żaden nie był, e, można powiedzieć, żołnierzem wyklętym czy też niezłomnym. E, Jednakże jeszcze dwa lata temu, jeszcze dwa lata temu wśród nas był Andrzej Różycki. Wspaniała postać, żołnierz Armii Krajowej. Potem e, ja się uczyłem, że to była partyzantka, że to byli żołnierze, prawda, może nie żołnierze, nie nazywano w mojej e, młodości Że to była żołnierz, żo- mówiono, że to była partyzantka, nie żołnierka. Pana Różyckiego już dwa lata z nami nie ma. I tak naprawdę to był ostatni moment, ostatni moment, żeby tym żyjącym oddać cześć, honor i to, na co zasłużyli. E, może nie zgodzę się tutaj z jednym stwierdzeniem, które padło na początku, że ich walka była beznadziejna. Bo gdyby tak było, to tak naprawdę to święto by dzisiaj było beznadziejne. Dlatego, że e, oni walczyli o Polskę, o którą później walczyła Solidarność w latach siedemdziesiątych, dopiero w osiemdziesiątym dziewiątym ta rzeczywiście wolna Polska niepodległa, to było właśnie, e, to było to, o co oni walczyli. Nie o spętaną e, komunizmem czy e, wpływem Związku Radzieckiego, ale to o tą wolną Polskę i oni walczyli. Także e, ja uważam, że to nie była walka beznadziejna. Dla mnie, o, o, jako, można powiedzieć, człowieka honoru również to, co najgorsze ich mogło spotkać, tych żołnierzy, to fakt, że gdy walczyli na froncie, gdy walczyli w Powstaniu Warszawskim jako żołnierze Armii Krajowej, to ci, którzy polegli, to mieli honor polec, prawda, z bronią w ręku. E, wielu z tych zapomnianych, wyklętych żołnierzy zginęło podstępem. E, rodzina do tej pory często nie wie, co się z nimi stało, jaką śmiercią zginęli, tak jak rodzice pana Janusza zginęli w sposób podstępny, jakby z rąk polskiego oficera U B. To było chyba najgorsze dla nich, że zginęli e, często nie w walce, ale zginęli jak e, bandzior, na którego e, zasadzkę U B czy inna formacja e, zorganizowała. Tym bardziej jestem pełen podziwu i wdzięczności i chciałbym przy tej okazji podziękować szczególnie Łukaszowi Suchanowskiemu, bo to jest człowiek, młody człowiek, w wieku mojej córki dwadzieścia lat, który od wielu, wielu lat, jeszcze chyba jako gimnazjalista, jak go pamiętam, e, miał zacięcie, żeby upamiętniać, żeby opiekować się kombatantami i tymi wyklętymi żołnierzami i tutaj e, państwem e, służącym w Wojsku Polskim, czy to ludowym, e, ale mówię również o tym wojsku walczącym. I tak naprawdę my, dorośli, starsi ode mnie w moim wieku, powinniśmy się może trochę wstydzić, że Łukasz Suchanowski i jemu podobni nauczą, nauczyli nas i uczą nas, jak dbać o, o tych zasłużonych. Łukaszu, bardzo Ci dziękuję i dziękuję również Wam, kombatanci. I dziękuję bardzo.
Chcą upamiętniać tych bohaterów, to się wszystko zmienia na lepsze i bardzo się z tego cieszę, że tutaj wielu moich kolegów, rówieśników, młodych ludzi tutaj przyszło swój czas wolny Spędzili tutaj i później na dalszych uroczystościach. Chciałbym powiedzieć, że jest tutaj z nami żołnierz Armii Krajowej, pan Stanisław Kisiel, który obchodzi niedługo swoje dziewięćdziesiąte urodziny. Bohater, który Armii Krajowej z Wileńszczyzny, który nigdy się nie sprzedał, nigdy nie ugiął się przed komuną i dalej i służył, i służy dalej ojczyźnie, dzisiaj jako już kombatant. I tutaj w imieniu pana burmistrza i organizatorów przygotowaliśmy taki skromny yy, upominek dla naszego bohatera.
Dziękuję bardzo.